Cześć. Witajcie, robaczki, na filmiku. Dzisiejszy odcinek nie jest odcinkiem takim sobie specjalnym. Dzisiaj odcinek jest wyjątkowy, ale o jego wyjątkowości powiem nieco później. Generalnie dzisiejszy odcinek będzie taki trochę dwuczęściowy. To znaczy wszystko będzie w jednym fragmencie. Natomiast chodzi mi o to, że chciałem poruszyć taki temat, który dość ostatnio intensywnie do mnie dociera. Nie dotyczy mojej konkretnej osoby, natomiast dotyczy pewnego zjawiska, które nazywa się w fotografii profesjonalizmem. Czyli czym jest profesjonalizm? Właśnie o tym chciałem parę słów powiedzieć na tym filmie. I druga rzecz, o której chciałem powiedzieć, to powiem <laughs> później. To taka troszeczkę niespodzianka. Kto się domyśla, to się domyśla, a kto się nie domyśla, chyba nikt się nie domyśla. Dobrze, lecimy z filmem.
Na pewno spotkaliście się z takim zdaniem, sformułowaniem, określeniem, że coś ktoś robi nieprofesjonalnie, że jest amatorski, tak, że to trąca amatorszczyzną takim, że coś jest wreszcie nieprofesjonalne, że tak nie działa profesjonalista lub też masa, cała masa właśnie innych zdań, określeń, które dotyczą tego, jak kto, co i czym robi. Tylko że ja bardzo często słyszę to w odniesieniu do pustki, tak? W odniesieniu do takiego bez sensu, do klepania. Tak naprawdę chodzi o to, że bardzo często, o właśnie, może powiem na przykładzie, najczęściej słyszałem takie coś, że fotografowanie telefonem jest nieprofesjonalne. Że profesjonalista nie posługuje się telefonem, że telefonem nie można zrobić dobrego zdjęcia. Dla jasności dzisiaj nie robię zdjęć telefonem. Taki odcinek właśnie jest w przygotowaniu. Dzisiaj robię zdjęcie Canonem z osobistych powodów, między innymi dlatego, że ten odcinek bardziej będzie o gadaniu. Oczywiście powiem coś o samej fotografii, nawet o tej fotografii, którą teraz będę robił. Nie bez powodu właśnie założyłem już pierścień i holter. Jestem nad Zalewem Sulejowskim, mam ładnie zachmurzone niebo, co niewątpliwie zamierzam wykorzystać właśnie na wykonanie zdjęcia. Także w tej chwili już uzbrajam po kolei aparat. Już jest właśnie pierścień, holter założony. Teraz zakładam filtr. No i ktoś mógłby powiedzieć, że moje podejście w tej chwili jest profesjonalne, tak? Bo mam aparat na statywie, bo przede wszystkim mam pełną klatkę, mam obiektyw szerokokątny o wysokich właściwościach optycznych, mam filtry, mam wszystko, co potrzebuje profesjonalista, żeby zrobić profesjonalne zdjęcie. Jest w tym część prawdy. Powiem Wam, że jest w tym racja i racja, która objawia się tym, że wiem, co robię. O to się rozchodzi. O to się rozchodzi, że nie działam w ciemno, tak? Chodzi o to, że rzeczy, które kupiłem, które mam z No właśnie, tu jest kurczę problem z tym montażem tego filtra czasami. Rzeczy, które kupiłem, które mam, nie kupiłem ich w ciemno i zwyczajnie umiem z nich korzystać i no, nie chcę tutaj się przechwalać, że oto ja, Grzegorz Leśny, jestem profesjonalistą, bo mam to i to i robię to tak i tak. No właśnie nie, ale jedno trzeba powiedzieć sobie od razu na wstępie. Profesjonalizm to podejście do zdjęcia, czyli że jeżeli na przykład ja się szykuję na... Dzisiaj generalnie szykowałem się na to, żeby sobie zrobić zdjęcie o zachodzie słońca, tak? Do zachodu ładnego dzisiaj jednak nie będzie, jednak mam bardzo ładnie zachmurzone niebo. Te chmury są... Tych chmur jest niemało. Chmury są naprawdę różne i w tych chmurach mam wybór. One rozciągają się w różnych kształtach i w różnych odcieniach. No niestety jednego koloru, ale wcale mi to nie przeszkadza w tym, żeby właśnie jakiś kadr sobie wykroić i zrobić sobie to dobre ujęcie. No powiedzmy, że zrobimy sobie takie coś. No i to już na tej połóweczce można powiedzieć. Jeszcze sobie przesunę tą połówkę trochę w dół. I to już na tej połówce nawet ładnie wyszło. Chciałem Wam powiedzieć takie coś, że profesjonalizm właśnie, tak, to jest podejście, o tym mówiłem. Natomiast gdzie profesjonalizmu nie ma konkretnie? Profesjonalizmu nie ma na półkach sklepowych. Profesjonalizm nie kryje się w cenie za sprzęt. Profesjonalizm do sprzętu odnosi się dopiero wtedy, gdy biorąc aparat do ręki, aparat, obiektyw, cokolwiek, gdy wie się, jak to wykorzystać. Gdy potrafi się wykorzystać potencjał, no właśnie drogiego aparatu, średnio drogiego aparatu, średnio drogiego zestawu, bardzo drogiego zestawu, a jeżeli ktoś, kto jest ogarnięty, weźmie do ręki telefon, to co wtedy? Co zrobi z tym telefonem? Będzie nieprofesjonalny? Nie. Będzie profesjonalny, ponieważ będzie wiedział, jak się zachować z tym telefonem, jak sobie ten telefon ustawić, żeby wykonać poprawne zdjęcie. To jest profesjonalizm, to jest podejście. Profesjonalizm wywodzi się w prostej linii z doświadczenia i z ciekawości właśnie. Profesjonalizm wreszcie ma przełożenie na podstawy fotografii, tak? Na zasady, właśnie. Również na zasady. A pewien wielki człowiek, bardzo wielki, bardzo znany człowiek, konkretnie Dalaj Lama, powiedział takie coś, żeby się uczyć zasad, bo dopiero wtedy, gdy nauczysz się zasad, będziesz wiedział, jak złamać je we właściwy sposób i to jest prawda. W tym kierunku idziemy, w tym kierunku właśnie idą profesjonaliści. Nie w tym kierunku, żeby wydać pieniądze. Nie da się wydać profesjonalnie pieniędzy na sprzęt. No, nie oszukujmy się. To nie jest dobry kierunek. Właściwym kierunkiem jest Posiadanie, właściwym kierunkiem jest, posiadając dowolny aparat, zrobić przyzwoite zdjęcie. Przykuć uwagę kadrem, pokazać, że umie się zdjęcie naświetlić, tak? Nie ma znaczenia, czy ja mam aparat za 500 zł, czy za 5000, czy za 15 tysięcy, tak? Dzisiejsze aparaty wychodzą naprzeciw użytkownikowi, pomagając mu w wielu rzeczach, wyręczając go, co jest niebezpieczne. Zawsze wyręczanie idzie w parze, idzie pod rękę z lenistwem, tak? No, chmury mi uciekają, ale to jest osobna sprawa. Zaraz, zaraz właśnie będę musiał się przemieścić chyba z aparatem, żeby sobie tutaj coś fajniejszego wykroić. Takie właśnie ulepszenia sprzętowe bardzo często rozleniwiają. Że tak powiem, fotograf traci swoją czujność wtedy, tak? Lub też o wiele rzeczach nie wie po prostu. Nie zdaje sobie sprawy, nie ma świadomości, że coś można tak albo inaczej i no nie wiedząc, bardzo często będzie popełniał błędy. Oczywiście nowoczesne aparaty, nowoczesna technologia, która to wszystko wciąż się rozwija, tak? To będzie pomocne, to będzie pomagać. Czyli można również uzyskać rezultaty, których nie można było znowuż uzyskać na sprzęcie poprzedniej generacji. I jest to ukłon w stronę kogo? W stronę profesjonalisty, w stronę kogoś, kto już zdjęcia robić potrafi, a nie w stronę kogoś, kto kupuje swój pierwszy aparat i wywalając na niego jakieś tam, no wcale nie małe pieniądze. Nawet dzisiaj widziałem ogłoszenie na giełdzie sprzedażowej z opisem, że ktoś kupi sprzęt, no i nie pykło, tak? No to, że to nie jest to. Wiecie, ile ktoś wydał na sprzęt? 30 tysięcy. I teraz, jak myślicie, odzyska 30 tysięcy? <laughs> Na pewno nie. Nie śmieję się, broń Boże, z tej osoby. Tym niemniej właśnie to jest prosty przykład, który tłumaczę Wam właśnie, czym jest odpowiednie podejście fotografii do zakupu sprzętu. Czy warto pakować się od razu w drogi sprzęt? Nawet nie wiadomo, czy Wam się to spodoba do końca. Ja chcę dzisiaj, ja chcę teraz. Jeżeli ja będę chciał za miesiąc, to znaczy, że będę chcieć. Naprawdę. Na tym to wszystko polega. Jednak górą trochę tego wiatru goni, bo te chmury mi cały czas uciekają. Ja tu je próbuję złapać w jakiś fajnie sensowny sposób, bo mam dość ciekawe połączenie właśnie tej wody, tak, nad którą jestem. Brzeg właśnie ze świeżymi trawami, trawy, trzciny.
Mam tu właśnie ten układ tej linii brzegowej. Dość ciekawie to wszystko wygląda. Dlatego właśnie staram się tego momentu nie zmarnować. To jest właśnie dokładnie to, co teraz widzicie na przebitce. Dokładnie właśnie to widzę i jestem w tej chwili w tej klasycznej dla siebie ostatniej pozycji, czyli plecami do słońca, tudzież inną częścią ciała też. Czasem właśnie bardzo często patrząc się w tą drugą stronę niż zachodzące słońce, bardzo często właśnie można znaleźć sobie takie dość ciekawe właśnie widoczki, spojrzeć się, dobrać sobie odpowiednią perspektywę. W moim przypadku to właśnie będzie perspektywa niska, właśnie żeby ująć w szczególności niebo, które mam nad sobą, tak, żeby złapać tego brzegu tej wody. Jako że była prośba o parametry, jednak wciąż są te prośby, no to powiem tak, no ja działam standardowo, tutaj mogę sobie pozwolić na ISO 100, mogę sobie pozwolić bez problemu, w związku z tym, że jestem na statywie, czyli mam swoje, no w tej chwili mam f7.1, czas dobrany do ekspozycji zerowej. Tutaj kompensacji ekspozycji nie robię, ponieważ nie ma tego mocnego światła, takiego złotego, tej złotej godziny w tej chwili nie ma, bo z drugiej strony słońce jest totalnie odcięte chmurami, co też Wam zaraz pokażę, jak to wygląda. Muszę się troszeczkę przestawić, kurczę, tutaj w tą stronę, nie, tam za bardzo nie chcę, bo tam mi drzewa wchodzą, a to już mi będzie to moją kompozycję psuło. Wracając jeszcze na chwilę do tematu samego profesjonalizmu. Ktoś mógłby powiedzieć, no ale po co statyw, skoro dzisiejsze aparaty są w stanie wygenerować bezszumne, wysokie ISO, tak, że mogę sobie zrobić to z ręki, tak? No, ja mam stary aparat, bo ja mam 6D, tym niemniej kaczki, które teraz widzicie, wykonałem przy użyciu ustawień aparatu, które sobie sam zaprogramowałem pod wskazaniem C, tam jest C1, C2 w szóstce akurat, więc sobie zaprogramowałem jedno z tych C i dzięki temu właśnie to zdjęcie jest wykonane na ISO 25600. Oczywiście był szum, musiałem ten szum usunąć, ale szum usunięty bez problemu i bez szkody dla zdjęcia, więc można, aha, jeszcze <laughs> jedna rzecz, to zdjęcie było robione z ręki, więc można zrobić nawet starszym aparatem. No akurat szóstka ma dobrą matrycę i właśnie to jest jeden z powodów, dla których ten aparat kupiłem. Mogłem kupić w tym czasie mogłem kupić bez lusterkowca, nie kupiłem, kupiłem szóstkę. Bez lusterkowca oczywiście musiałem kupić wtedy z drugiej ręki, nie nowego. Szóstkę kupiłem nową i to było chyba ostatnia szóstka, która w ogóle była w sklepie.
Mam już ją ponad 4 lata i raczej u mnie się zostanie. Chodzi o co? Chodzi o to, no w tym przypadku konkretnie nagrywam, tak? Tutaj rozmawiam, gadam do Was jeszcze nie, ale gadam do mikrofonu, patrzę się tam w obiektyw. Stoi aparat, gdzieś tam go sobie przestawię w jedno, w drugie miejsce, zrobię zdjęcie i jest mi zwyczajnie z tym wygodniej, tak? Natomiast są jeszcze sytuacje, gdzie zwyczajnie musiałbym się położyć. Nie mam tutaj odchylanego ekranu, więc musimy korzystać z wizjera. Trzeba by się położyć, gdzieś przeginać kark, czy nawet powiem Wam, że czasem pozycja wymuszona stojąc, gdzieś się stoi na jakimś zboczu. Oczywiście można sobie ustawić to ISO 4-cyfrowe, czy tam wysokie 3-cyfrowe, czy nawet 5-cyfrowe ISO mogę ustawić i mogę to zdjęcie zrobić faktycznie, ale gdzieś się będę przeginał, gdzieś zaryzykuję, że mogę się osunąć i w najlepszym przypadku po prostu, mimo tego, że będę miał ten krótki czas, to zdjęcie i tak wyjdzie poruszone. Więc u mnie statyw to jest po prostu moja decyzja, moja rozwaga, gdzie robię zdjęcia z ręki, tam robię z ręki, gdzie korzystam ze statywu, tam korzystam ze statywu. I nie chcę tutaj przechwalać się za bardzo, jaki to ja nie jestem profesjonalny, ale jednak w tym kierunku staram się zmierzać. Staram się po prostu, żeby zdjęcia, które wykonuję, żeby cokolwiek, co robię w fotografii, żeby od początku do końca było zrobione w sposób przyzwoity, należyty, a przynajmniej w sposób poprawny, żebym, prawda, później nie musiał swoich własnych błędów gonić, żeby nie musiał swoich własnych błędów poprawiać w obróbce lub też tłumaczyć się, no, że tak musiało być. To jest w ogóle, to jest osobny temat. Dlatego właśnie warto pewnych rzeczy pilnować od początku do końca i być uczciwym, szczerym wobec samego siebie. Naprawdę. No. Patrzymy się teraz na drugą stronę, czyli miejsce właśnie, w którym powinien być zachód słońca. Właściwie słońce to już chyba zaszło. Tak Wam powiem, widać tego za bardzo nie było. Gdzieś tam przez chwilę było widać taki różowy kolor, taka różowa łuna i właśnie to było miejsce, że to było miejsce, które pokazywało, że tam konkretnie zaszło słońce. Także kolorów w tej chwili już nie ma. Oczywiście można sobie jeszcze samemu, można tutaj powalczyć o uzyskanie jakiegoś ciekawego kadru, bo wciąż mamy piękne chmury, właśnie te takie, te porwane w różnych kolorach, na różnych wysokościach i bardzo lubię takie widoki, bardzo właśnie podobają mi się takie miejsca. Słuchajcie, jestem w tej chwili właśnie w takim otoczeniu, mimo tego, że jest niedziela, majówka się skończyła, słyszę kukułkę, słyszę trzciniaka gdzieś tam, nawet gdzieś tam czasami go widzę, jest gdzieś tam przede mną.
Słyszę rudzika chyba, słyszę nawet. I naprawdę to są takie miejsca, które przynajmniej mnie takie też pomaga odpocząć, zregenerować się, tak? Zawsze narzekam na to, że w takich miejscach przebywam zbyt krótko, że mam zbyt mało czasu na takie miejsca właśnie, żeby z nich skorzystać osobiście, ale też żeby coś właśnie twórczego w tej głowie się zawiązało, bo w takich miejscach jest to o wiele łatwiejsze, o wiele prościej jest takie właśnie uzyskać. Natomiast co jeszcze właśnie ta druga część filmu, o której Wam mówiłem, że to będzie, ja sobie tylko tu podejrzę coś. Przepraszam za tą krótką przerwę. Wracamy do tematu. O co chodzi z tą drugą częścią filmu? Ci, co śledzą kanał od początku, już chyba wiedzą. Rok temu nagrałem swój pierwszy film. Dzisiaj kanał Fotografia jest prosta. Obchodzi taką swoją rocznicę i cieszę się, że ta rocznica nie jest wprawdzie w tym samym miejscu, bo pierwszy film nagrałem na Niebieskich Źródłach i tak też właśnie myślałem, że ten rocznicowy film nakręcę nawet w tym samym miejscu, na tym samym drzewie. Niestety plany mi się trochę pozmieniały, ale nie żałuję, że jestem w tym miejscu, w którym jestem. To miejsce też jest piękne, cudowne, pełne tej ciszy i właśnie pełne tego, co jest taką, to jest treścią tego kanału, tak? Czyli natura i człowiek wśród niej. Człowiek, który się odnajduje, który tworzy. To jest właśnie, i to jest to coś pięknego. I tak to się właśnie stało. Rok temu poszedłem standardowo ze swoim plecakiem, ze wszystkim i z telefonem na Niebieskie Źródła, nie mając pojęcia o tym w ogóle, jak nagrać, co nagrać. Nie miałem mikrofonu, nie miałem, no, miałem tylko telefon. A jednak nagrałem ten pierwszy film, no i jakoś to dalej poszło. Przybyło trochę sprzętu, trochę się pozmieniało. Z czasem po prostu, gdy człowiek wchodzi w jakiś temat, to niektóre rzeczy dopiero ogarnia z czasem, tak? Nie od razu. Wciąż oczywiście mogę powiedzieć, że są u mnie jakieś braki, ale bardziej bym się skupił na tym, że braki u mnie występują w tej chwili nie w samym sprzęcie, a po prostu w wiedzy, w wykorzystaniu pewnych rzeczy, tak? A przede wszystkim braki w czasie. No niestety czasu wielu z nas nie ma zbyt wiele, no i a gospodarować właśnie tym, co się pozostaje, czasem nie jest łatwo.
No ale cóż, no, trzeba się z tym pogodzić i no, trzeba żyć dalej, mając po pierwsze nadzieję, że będzie lepiej, a po drugie dążąc do tego, żeby było lepiej, bo sama nadzieja jednak nie wystarczy. Z nadzieją jest tak samo jak ze szczęściem, trzeba mu pomagać. No cóż, no jeżeli rocznica, tak? Czego bym sobie życzył w tą rocznicę? W ogóle jakbym podsumował ten rok, może najpierw tak. Ponad 700 subskrypcji, rosnące wyświetlenia filmów, dialog z subskrybentami, wymiana komentarzy. Nie przeliczam tego na to, czy to jest dużo, czy mało. Dzieje się do przodu i ja się cieszę, że się dzieje, że was przybywa, że jest zainteresowanie. Dla mnie jest to taka nowa forma też tworzenia samego siebie, tak? Coraz częściej zastanawiam się w ogóle o przejściu na film, nie całkowitym, ale też jako dodaniu filmów przyrodniczych takich właśnie do swojej galerii, tak? Prywatnej jeszcze na razie, już niedługo będzie publiczna. Myślę o tym i chyba właśnie to w tym kierunku pójdzie. Tym niemniej jestem zadowolony. Podsumowując ten rok, jestem zadowolony z tego, co się stało, z tego, co udało mi się uzyskać. Jestem zadowolony z tego, że w tym całym tym roku, w całym tym czasie, że miałem na kogo liczyć, że była osoba, na której zawsze mogłem polegać, która jeżeli mogła mi pomóc w czymś, to mi jak najbardziej pomogła. Mówię tutaj oczywiście o mojej Julci, której naprawdę wiele zawdzięczam, jeżeli chodzi o samo tworzenie tego kanału, o subskrypcję, o wszystko, o wszystko, o wszystko, miejsca, w których byłem. Także jestem naprawdę tej swojej kobietce wdzięczny. Czego bym sobie życzył? Sobie życzyłbym przede wszystkim wytrwałości. Życzyłbym sobie tego, żeby bardziej mi się chciało, żeby nie zawsze błądził w ciemności, żeby to zawsze było do przodu, bo nie zawsze jest. Nie zawsze się udaje, ale nawet jeżeli jest to normalne, to nikt tego nie lubi. Oczywiście z porażki zawsze wyciąga się wnioski, a wnioski przekuwa się w sukces. Wam mogę życzyć zdjęć. Zdjęć takich, jakich chcecie robić. I osiągnięć takich, do jakich dążycie.
Dzień mi się kończy. Kończy mi się światełko. Mam nadzieję, że kanał wciąż się będzie rozwijał i że będzie tylko lepiej. Bo chyba będzie. Tak myślę. Dzięki, że jesteście. Bardzo wielkie dzięki. Bez Julki i bez was tego by nie było. Naprawdę. Tak więc do następnego filmidła. Trzymajcie się. Siemeczka.